Siemanko wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o ekosystemie Terra Luna. Pokażę Wam też, w jaki sposób odebrać sobie airdropy za jednym kliknięciem poprzez taką specjalną stronę internetową, o której dowiecie się w dalszej części materiału. Krótkie intro i lecimy. Na samym początku tego materiału chciałem jeszcze poruszyć temat tego, że ja nie jestem żadnym doradcą finansowym, nie namawiam do niczego, po prostu dzielę się tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem. Pokazuję Wam, co robię, jak robię. To, co Wy zrobicie z tymi informacjami, należy już tylko do Waszej prywatnej decyzji. Ja mogę jedynie podzielić się moją opinią. Dobra, mam nadzieję, że to wszystko jest jasne. Możemy przejść do kolejnych etapów naszego nagrania. Zobaczcie, udostępnię Wam teraz ekran. Jesteśmy na moim blogu. Oczywiście każdego z Was zapraszam na mój blog w w w kropka marek porwol kropka p l. Dowiecie się z bloga wiele ciekawych informacji. Na samej górze tu jest naprawdę mnóstwo informacji dla osób początkujących, jak i zaawansowanych. Dowiecie się na temat, czym są kryptowaluty, dowiecie się o podatkach od, o kryp-, od kryptowalut, jak i gdzie kupić kryptowaluty, jaki portfel wybrać. Dowiecie się także o strategii D C A, którą ja stosuję od dwa tysiące osiemnastego roku. Dowiecie się o kartach, którymi można płacić w internecie, zamieniając swoje kryptowaluty na cash.
Są też sposoby na zdobycie darmowych pieniędzy z internetu, promocje bankowe. Jest napisane także, czym jest grupa hajsoholicy. Przejdźmy już na sam dół mojego blogu. Tutaj są najnowsze artykuły. Ja Was dzisiaj zaproszę na ten artykuł o TerraDrops. Odpalmy artykuł. No i oczywiście jesteśmy już tutaj na tym wpisie. Wpis dopiero się tworzy, ponieważ to wideo, które teraz tworzę dla Was, znajdzie się też tutaj. Zobaczcie, wszystko, co należy zrobić, aby odebrać airdropy z Terra Station, wystarczy wejść na stronę w w w kropka terra drops kropka i o. Po prostu teraz przejdziemy na tą stronę i pojawi nam się taka zakładka z możliwością odebrania tych airdropów. Tu można zobaczyć, że takie airdropy się pojawiają. Zobaczcie, mam do odebrania pięć przecinek sześć pylona. E, Anchor był już odebrany przeze mnie wcześniej, czyli po prostu do odebrania nic tutaj nie ma. Tak samo Mirror. No i kolejne airdropy, które będą z czasem tutaj dodawane. Jak widzicie, jest tego dość sporo. Można kliknąć sobie Claim All i wtedy wszystkie te airdropy zostaną odebrane i pojawią się na waszym portfelu. Mam nadzieję, że to jest jasne. Wchodzimy sobie na terra drops kropka i o, łączymy swój portfel za pomocą przycisku i po prostu odbieramy nasze airdropy. Pozwólcie, że pokażę Wam jeszcze raz od początku, co należy zrobić. Wchodzimy na stronę terra drops kropka i o, klikamy tutaj po prawej stronie u góry przycisk Connect Wallet, pojawia nam się okienko. Tutaj klikamy, że chcemy połączyć nas, nasz portfel Terra Station Extension. Klikamy, nasz portfel łączy się z tą stroną. To oczywiście chwilę trwa. Mamy tutaj loading. No i czekamy, co tutaj się wydarzy. Dokładnie, jesteśmy już na stronie, nasz portfel został połączony. No i teraz odbieramy airdropy. Klikamy Claim All. Pojawia nam się informacja, jakie airdropy są do odebrania. Pojawia nam się także informacja o fee do zapłacenia, więc klikamy Claim All. Pojawia nam się z prawej strony nasz portfel, którym należy zatwierdzić tą transakcję. Oczywiście ja zatwierdzam. No i w tym momencie transakcja jest wykonywana. Przetwarza nam transakcję, jest success, czyli nasz airdrop został odebrany.
Pojawi się on oczywiście na portfelu Terra Station. Tak wygląda ta strona, jest bardzo prosta w obsłudze. Myślę, że tutaj nie będziecie mieli z tym najmniejszego problemu. Oczywiście ja jeszcze nagram materiał na temat tego Pylon Money, ponieważ ja Wam o tym mówię już od dłuższego czasu. Na grupie Hajsoholicy dawałem informację, że ja kupuję te tokeny w cenie zero przecinek zero siedem dolara, zero przecinek zero sześć, także ja sobie zakupiłem małą paczuszkę. Jest to oczywiście dość młody projekt, dość ryzykowny, więc wiąże się to oczywiście z ryzykiem, z utratą części lub całości Twoich środków. Także ja tutaj Ci nie rekomenduję tego zakupu, mówię tylko, że ja sobie takie tokeny zakupiłem. Co Wy zrobicie z tą informacją? Wasza sprawa. Dobra, to by było na tyle. Macie jakieś pytania? Piszcie w komentarzach. Dajcie też łapkę do góry, jeśli ten materiał Wam się podobał. Dla tych, którym się nie podoba i mają tam jakieś dziwne skojarzenia, nie potrafią się powstrzymać, to możecie dać łapki w dół, możecie też skomentować negatywnie ten film, nie ma najmniejszego problemu. Ja po prostu będę robić swoje. Pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego nagrania. Cześć!